Jest odważny, myśli to, co pisze i ma odwagę pisania rzeczy niepopularnych, że tak powiem, w rozmaitych krajach. To znaczy ma takie mądre spojrzenie na wszystko, a poza tym jest skromnym człowiekiem w dżinsach i białej koszuli, który podróżuje. Zawsze mi to imponowało, bo on do Londynu lata bez żadnej walizki, tylko tak sobie. Marynareczka taka niebieska, szczupły, burza włosów, biała koszula i ta dzika pracowitość przy tym wszystkim.
Ja mam znajomego, który nie powiem, jak on się nazywa. To jest dyplomata polski, który kiedyś mi powiedział, że on był w Londynie, on był wysłany do Londynu i on mi powiedział, że był tak irytujący, bo wszędzie, jak on był, nie wiem, w muzeum czy na jakieś towarzyskie spotkanie czy coś, wszyscy słyszeli, a pan z ambasady Polski, czy zna pan Adam Zamoyski? I to zaczęło być irytujące, no bo dlaczego wszyscy znają Adam Zamoyski? Ale tak w Londynie tak było.
On starał się jeździć do Polski w czasie stanu wojennego i była jakaś taka straszna zima i opowiadał, że chodził do jednego z tych konsulów. Ja już nie pamiętam, czy to był Kopa, Słomka, czy Mucha. Jeden z nich, który mu mówił, ale po co, panie Adamie, tam tak zimno jest teraz, pełno śniegu. On mówi, ale ja mimo wszystko, ale w śnieg, wie pan, zawieje. My panu żadnych przeszkód nie robimy, chodzi nam o pana zdrowie, tylko wie pan, strasznie pan zmarznie.
Jest pisarzem i historykiem. Z jego książek czytelnik z Londynu, Amsterdamu i Nowego Jorku poznał bliżej Chopina, Napoleona czy kulisy wojny polsko-bolszewickiej. Od lat na łamach Timesa, Daily Telegraph czy Guardiana przybliża skomplikowane dzieje Polski. Pisarz, współczesny arystokrata, patriota bez kompleksów. Kim jest Adam Zamoyski?
Mój ojciec był ziemianinem, bardzo kochał to, co robił. Miał dwa ładne majątki, kochał konie też. Moja matka z domu Czartoryska, aczkolwiek ona była wychowana częściowo we Francji przed pierwszą wojną. Znaleźli się za granicą na początku wojny. Mój ojciec wyszedł z wojskiem, ze sztabem, potem służył w Anglii, był adiutantem generała Sikorskiego, walczył pod Narwikiem, walczył we Francji, potem walczył przy pierwszej dywizji pancernej generała Maczka. No i zostali na zachodzie, w Londynie. Moje wychowanie było dość osobliwe, bo w domu panował język polski i kult polskości, aczkolwiek też łatwo przechodzono na francuski, niemiecki, włoski, angielski. W szkole to była Anglia lat 50., 60., kiedy Anglia jeszcze uważała, a szczególnie no, nie wiem, młodzież szkolna uważała, że Anglia to jest jeszcze pępek wielkiego imperium i że Anglia wygrała wojnę. I w ogóle nie bardzo wiedzieli, gdzie Polska leży. Byłem wychowany przez rodziców, którzy się urodzili na długo przed pierwszą wojną światową. Obydwaj by mieli dużo więcej niż 100 lat teraz. A oni też byli dziećmi starszych rodziców i oni byli wychowani przez ludzi, którzy bywali na dworach, które już od prawie półtora wieku nie istnieją. Także moje wychowanie było bardzo, bardzo staromodne. No i w Anglii chodziłem do szkół, które jeszcze były zupełnie urządzone na ten styl, na tą modę XIX-wieczną. Spaliśmy w dortoirach po 36 chłopaków.
Nie było ciepłej wody rano. Pamiętam raz śnieg leżał na łóżku, ale wszyscy byliśmy ubrani w mundurki. Kiedy wstawano rano o 6:30, żeby zdążyć na mszę, to trzeba było nakładać takie sztywne kołnierze z zmarzniętymi paluszkami. Był to świat dawnych hierarchii. Ba nawet w Oksfordzie jeszcze pamiętam, myśmy żyli jak XIX-wieczni lordowie. Miałem służącego, który mi przynosił do łóżka śniadanie.
Adam Zamoyski od początku znalazł się, że tak powiem, na naszym celowniku jako jedna właśnie z tych osób, która pisze w sposób świeży, nowy o historii Polski. Ta świeżość wynika z wielu czynników. Oczywiście w części z tego, że no to jest autor uformowany w innej tradycji historiograficznej, w tej specyficznej brytyjskiej tradycji. Powtórę z miejsca jego usytuowania i obserwacji, to znaczy jednak to jest ktoś urodzony za granicą, mieszkający za granicą, który czuje się zarazem Polakiem, ale obserwuje Polskę i także jej dzieje jednak z perspektywy innych krajów.
Byłem wychowany oczywiście w duchu bardzo patriotycznym, bo emigracja żyła patriotyzmem, ale nie był to patriotyzm taki ponury, martyrologiczny. Nie był to też patriotyzm ekskluzywny, taki endecki czy harcerski. I nie było tego strasznego poczucia krzywdy i winy, które cechuje no, w dużej mierze obecny ten pojęty patriotyzm polski. Mój ojciec stracił jednego brata w lotnictwie, kiedy jego Lancaster wpadł do morza po bombardowaniu Rury. Drugiego stracił w Powstaniu Warszawskim. Moja matka też straciła brata w Powstaniu Warszawskim. Drugi brat stracił zdrowie na Syberii. Byliśmy otoczeni w Londynie przez ludzi, którzy przeszli przez najgorsze gehenny. Znałem osobiście Bora Komorowskiego, Andersa, Mnóstwo generałów i wspaniałych ludzi. Natomiast ten duch patriotyczny, którym byłem wychowany, był taki lekki i przede wszystkim nie było to kwestia ubolewania nad tym, co się stało z Polską, a raczej oddania się sprawie, żeby jakoś kiedyś, kiedy ta Polska wróci, żeby było lepiej, żeby coś było.
Kiedy w Polsce ulice są szare i wieje z nich beznadzieją, Londyn ogarnia festiwal kolorów. Jimi Hendrix, psychodelia, kontestacja nauki Don Juana, narkotyczne podróże i lato miłości. Młodzież zrywa gorset zakazów i konwenansów. Adam Zamoyski rozpoczyna studia w Oksfordzie.
Bawiliśmy się wspaniale i ja miałem to szczęście, że moi rodzice byli już za starzy, żeby właściwie się przeciwstawić temu. Mój ojciec już miał, nie wiem ile on miał lat, no miał przeszło, już był starszy ode mnie teraz i po prostu nic nie rozumiał. Uważa, że to wszystko jest jakaś potworna degeneracja, ale niech sobie będzie, bo to on i tak nie da rady. Także no, były to wspaniałe czasy, kiedy zjawiłem się w Oksfordzie, bo oczywiście ja chciałem studiować historię i zacząłem z tą historią i po dwóch semestrach byłem tak obrzydzony, ponieważ wtedy nauczanie historii w angielskich uniwersytetach było takie bardzo lewicowe, nudne, ciągle było o ruchu roboczym i tylko angielskim, w ogóle Europa, świat nie egzystował. I ja po połowie drugiego semestru po prostu powiedziałem, to mnie nudzi, ja tutaj się niczego nie nauczę. Także przestawiłem się na, po polsku to by się powiedziało, filologię, modern languages. Wybrałem francuski, który znałem od dzieciństwa. I polskiego nie można było, także wybrałem rosyjski. I spędziłem następne 3 lata po prostu czytając całą literaturę i literaturę polityczną francuską i rosyjską. Oxford jest zorganizowany w takie koledże. Ja byłem w takim jednym ze starszych koledży. I każdy college miał własną bibliotekę. I ja kiedy mój profesor mi mówił, dobrze, no to w tym tygodniu to pan będzie studiował Wielką Encyklopedię Francuską. To na przykład ja zachodziłem do biblioteki mojego koledżu I służący przynosił do mojego pokoju całe 37 tomów pierwszego wydania in folio Wielkiej Encyklopedii Francuskiej. Ja siedziałem na ziemi, na podłodze, bo nie miałem stołu dość dużego i wertowałem te wydanie historyczne, te same wydanie, które oglądała cała Europa w XVIII wieku.
Adam Zamoyski, jeśli się nie mylę, zaczął przyjeżdżać do Polski w latach 60. i gdzieś, nie wiem, kilka lat chyba po jego pierwszym pojawieniu się w Polsce spotkałem się z nim w domu naszych wspólnych kuzynów i przyjaciół, w którym to zresztą domu do tej pory często się z nim spotykam, kiedy on bywa w Krakowie.
W trakcie moich pierwszych wakacji z Oksfordu, był to rok 67, 8, już w tej chwili nie pamiętam. Wsiadłem do pociągu i przyjechałem do Warszawy. Podróż była jednak dość przerażająca, też szczególnie kiedy ten pociąg przepuszczano przez Berlin. To było jak coś z filmu z czasów zimnej wojny. No była to zimna wojna. Pierwsza wizyta w Zamościu, było to bardzo ponure przeżycie. Zamość był bardzo podupadły. No, widać było dawne splendory, chociażby na rynku. Natomiast no, ta ściana wschodnia tutaj rzeczywiście człowiek czuł ten wiatr od wschodu. Nie pamiętam, stałem na rynku w Zamościu i tak, no właściwie już był zmrok i chyba szukałem jakiegoś noclegu czy jakiegoś PKS-u, żeby wydostać się, już nie pamiętam. I nagle patrzę i widzę na kamienicy wmurowaną tablicę z jakąś tam datą i było napisane tak: w tym a tym dniu, na końcu, nie wiem, pierwszego pięcioletniego planu gmina czy Rada Zamość z dumą deklaruje, że analfabetyzm został ostatecznie i totalnie wyeliminowany. Potem przyjeżdżałem co roku na wakacje latem, bo poza wszystkim innym, jak mówię, świetnie się bawiłem i poznałem wiele bardzo, bardzo ciekawych i miłych ludzi.
No a potem coraz częściej w innych okresach roku i już bardziej dla pracy przyjeżdżałem.
Ja studiowałam trochę w Oksfordzie i wtedy poznałam jego książkę o Polsce, The Polish Way. Polska droga chyba się nazywa po polsku. Jak ktoś chce znać historię Polski, trzeba też znać jego książki. Bardzo mi się podobało, że on potrafił no, rozumieć, że z punktu widzenia dzisiejszego można trochę inaczej na Polskę patrzeć, bo on bardzo czuje nie tylko fakty historyczne, no rozumie, jak ich interpretować. I on jest bardzo dobry w używaniu anegdoty i różne aspekty kultury, żeby pokazać charakter narodu. Znaczy nie tylko co się stało i kiedy i jaki rok, ale jaki to jest charakter, jaki to jest, co to znaczy być polski.
A myśmy właśnie zaczęli od wznowienia biografii Chopina, która ukazała się w rozszerzonej wersji.
Na początku wcale mi się nie podobał pomysł napisania o Chopinie, bo myślałem, no Chopin dla mnie był takim no czymś, takie coś, taką słodyczą, o której się mówiło w domu i aczkolwiek bardzo lubiłem jego muzykę, no nie wiem, nie bardzo mi to przypadało. Ale przeczytałem dwie, trzy książki o Chopinie i one mnie tak wkurzyły po prostu oczywistą głupotą swoją i z punktu widzenia charakteryzacji człowieka, bo było ewidentne, że tak nie mogło być. A z drugiej strony z braku poczucia historii i kontekstu, w którym on żył i świata, w którym się obracał.
Uważam, że to jest książka niezwykłej właśnie i subtelności, i przenikliwości. Mogę ją porównać z wieloma innymi biografiami Chopina, ponieważ w czasie, w którym ją czytałem, jeszcze nie myśląc o sobie jako o wydawcy tej książki, byłem zainteresowany właśnie biografią Chopina i czytałem liczne inne polskie i zagraniczne biografie tego wielkiego muzyka. Wydaliśmy historię Polski syntetyczną, syntezę historii Polski własną drogą i ostatecznie trzecią książkę, rok 1812, Wojna z Rosją. Można powiedzieć, jak do tej pory opus magnum Adama Zamoyskiego, chyba najobszerniejsze jego dzieło.
Ten rok 1812 to się czyta tak jak Dana Browna troszkę, coś zupełnie fascynującego.
Kutuzow, którego wszyscy, w każdym razie ja, ale nie tylko, uważaliśmy za takiego genialnego stratega, pająka wciągającego Napoleona i jego armię w pułapkę. Okazuje się, że to był nieudolny tchórz, który uciekał.
To jest jedna rzecz bardzo ciekawa o Adama, że on patrzy na historię, bo on oczywiście jest Polakiem, ale on się urodził w Stanach i też prawie całe życie mieszkał w Anglii. I też biegle mówi po francusku i to jest chyba jego drugi język. I on potrafi pokazać tą historię na przykład Napoleona z różnych punktów widzenia narodowości. No to znaczy, Napoleon jest ulubiony w Polsce, ale on jest nienawidzony w Anglii. To znaczy, że Adam zawsze ma dystans do tych różnych postaci historycznych, bo on ich widzi z różnych punktów widzenia. No, z punktu widzenia angielski i polski i francuski. I to jest chyba najciekawsze. To jest naprawdę człowiek, który rozumie, jak różne narody patrzą na historię.
Wszystkie książki dotąd ciągle piszą o tym, że tak, Napoleon doszedł do Moskwy, a potem stracił armię w odwrocie, gdzie oni wszyscy zginęli z zimna. A okazuje się, że nie trzeba być geniuszem, trzeba po prostu troszkę poszperać i rzetelnie wszystkie źródła zbadać, żeby się zorientować, że on stracił wiele więcej ludzi idąc na Moskwę z gorąca, z upałów, z braku wody, niż stracił w odwrocie z zimna i że właściwie całą armię zniszczył, idąc na Moskwę. Zasadniczy fakt.
Ten rok 1920 jest fantastyczny, bo on pisze tak zwanym chłodnym okiem. To znaczy bez egzaltacji, bez patosu, z taką jakąś jakby lodową krą na wierzchu, ale pod którą pulsuje to wszystko. Pulsuje krew, trupy, rzezie, mordy, jakieś uciekające wojska. Zmęczenie, potworne zmęczenie. I on potrafi to tak przy pomocy takich detali powrzucać, że na przykład konie kozaków były już tak zmęczone, że nie miały siły ogonami oganiać się od much. No od razu się widzi, prawda? To jest na tym polega pisarstwo. Czy że Piłsudski mówi, kiedy zaczął tę kontrofensywę, że to nie był nudny kontredans, tylko dzika galopada grana przez orkiestrę wojny. No to wszystko brzmi. Tam jest, wydobywa na powierzchnię spod tego lodu taką mapę i jakoś ona się robi plastyczna.
Ten artystyczny wymiar pisarstwa Adama Zamoyskiego właśnie, który mnie ogromnie pociągał od pierwszej książki, którą przeczytałem, to znaczy od właśnie książki o Chopinie, Powściągliwy romantyk.
Wyraża się przede wszystkim w jego wielkiej umiejętności rysowania psychologicznych portretów postaci.
Tuchaczewskiego, Budionnego, Galahana, no jakaś dzika, straszna armia idąca na tę Polskę, no naprawdę jak jakaś taka apokalipsa bez butów, w jakichś czapkach częściowo damskich, częściowo hełmach, częściowo jakieś zawinięte turbany na głowie, bo to było wymieszanie tych wszystkich narodów wschodu. No i z drugiej strony ta polska armia też straszliwie biedna.
Zawsze byłem zafascynowany historią Polski, bo się wychowałem w polskim domu i mówiono o tym i znałem tych różnych ludzi. I dla mnie rok 20 był niesamowity, bo mogłem rozmawiać z ludźmi, którzy